No siema! Jak myślicie, przeglądając aukcję na AliExpress można znaleźć czasami ciekawe rzeczy. Pewnie się ze mną zgodzicie, ale znalazłem Switch od Kiplinka w cenie dwieście pięćdziesiąt złotych z ośmioma portami dwa i pół gigabit oraz jednym portem S F P plus. Dzisiaj sobie go przetestujemy, zrobimy sobie oczywiście unboxing, podłączę go do sieci i zobaczymy, czy wybuchnie. Mam nadzieję, że nie. Przynieść gaśnicę, może być ciekawie. Kiedy sobie wejdziemy na Allegro, wpiszemy sobie switch dwa i pół giga i posortujemy sobie od najniższej i z wysyłką tylko i wyłącznie z Polski, no bo wiecie, aby nie, wysył-, nie było wysyłki z Chin, no bo to i tak było, realnie byłoby to samo. I patrzcie, mamy tutaj be-, niezarządzalny switch, który ma, uwaga, pięć portów dwa i pół giga. I kurde, wejdziecie sobie niżej, nie? Tak sobie scrollujecie, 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 no to te okolice czterysta złotych, nie? Switch na przykład z T P-Linka, no to kurde, to jest też pięcioportowy i on kosztuje sześćset złotych. Trzy razy więcej jak ten switch. I one w ogóle jeszcze nie mają portu S F P plus. A zobaczmy, czy jest to jakikolwiek switch, o, o, który ma dwa dziesięć gigabit. Dobra, jest tenda. Jedyny switch, taki najtańszy, jest za siedemset osiemnaście złotych, osiem razy dwa i pół giga i dwa razy dwa i pół S F P plus. No kurde, widzicie, jaka jest różnica w cenie. Switch ośmioportowy, dwa i pół giga plus port S F P plus. Za dwieście pięćdziesiąt złotych? To naprawdę może działać? Przekonajmy się. Uwaga! Podłączam zasilacz. Okej, nie wybuchło. It's fine. Dobrze, to uwaga. O! Świeci się, ale się nie pali, to jest dobrze. Ej, no i się uruchomił. Okej, to teraz, nie, aby, nie żeby coś, ale skoro już mam ten upgrade zrobiony i mam ledwo, ledwo, że tak powiem, sięgający mnie ten. Chociaż czekaj, możemy, wiesz co zrobić, się przesunąć o pół metra do tyłu. O, już wystarcza. Co, gotów? Ty, i nawet pasuje, kurde, to jest S F P plus faktycznie. Niby się świeci, to teraz po co sięgamy? Oczywiście, że po laptop. Jeżeli ktoś by się zastanawiał, to ta obudowa jest metalowa. Sam Michał się przed chwilą zdziwił, kiedy go złapał w ręce, że ta obudowa jest metalowa. Serio, w tej cenie? Wow. Szczerze, fajna opcja, jeżeli ktoś sobie faktycznie taką sieć dwa i pół gigabit robi. Mały, tani, ale ciekawe jak będzie w ogóle z czasem działania, czy tam bezawaryjnością, że tak powiem. Więc okej, oczywiście Poet to nie wspiera. Mam nadzieję, że ru-, router mi nie spali tego switcha. Dobra, oczywiście jako, że u mnie leży sobie taka karta dwa i pół gigabit tak naprawdę, chociaż to jest Q NAP, który umożliwia połączenie z LAN-em po R J C z prędkością N base T, czyli z pięcioma gigabitami na sekundę. Jako że u mnie nie ma portów pięciogigabitowych, a są jedynie dwa i pół giga, więc sobie wykorzystamy tą kartę i zrobimy sobie najprostszy możliwy test, czy te dwa i pół gigabit to jest realne dwa i pół giga. I o dziwo, już mamy dwa i pół gigabit LAN według switcha, ale czy tak naprawdę? Widzicie, że mamy tutaj Q NAP-a, I w tym momencie po wejściu w stan mamy LAN dwa i pół giga. No i co teraz sobie zrobimy? Zrobimy sobie po prostu proste kopiowanie z mojego serwera. Kopiujemy plik dziesięciogigabajtowy, aby sprawdzić, czy w ogóle ten transfer osiągnie dwa i pół giga. Czyli teoretycznie to powinno być okolice trzystu megabajtów na sekundę. Jeżeli jeden gigabit to sto dwadzieścia pięć megabajtów na sekundę, więc dwa i pół gigabit to powinno być trzysta dwanaście i pół megabajta na sekundę. No więc zobaczmy, czy chociaż coś okolice tego będzie. Więc na razie to dwadzieścia mega na sekundę. <laughs> O nie, czekaj, czekaj, czekaj. Leci, leci, leci. sto pięćdziesiąt, więc już mamy ponad gigabit. dwieście mega. Przecież ten pik jest tak do tych dwustu coś. No, ee. Powiem ci, po tym zapachu i tych chińskich kondensatorach, to zobaczycie teraz na przebitce ten kondensator. Nie. O, i w ogóle transfer się zerwał. <laughs> What the fuck? O nie, teraz jest znowu pik do stu pięćdziesięciu mega na sekundę. No ale to i tak połowa z tego, co powinna być. To na pewno nie jest wina Mikrotika, wątpię. Czy nawet tego kabla, bo to jest nowy kabel. Tak w ogóle na ten moment mam wra-, takie wrażenie, że nie wiemy, co jest winne. Czy jest winny ten switch, czy jest na przykład winna ta karta i na przykład sterownik jej. Więc zrobimy sobie jeszcze drugie porównanie do innego switcha, który mi leży w ogóle w tych case'ach obok i sobie spróbujemy wyeliminować, czy to jest ten switch, czy to po prostu jest sterownik. I zrobimy sobie fajne porównanie, bo zrobimy to jeszcze w Crystal Diskmarku, bo takie kopiowanie z serwera to jest mało miarodajne, a tak będzie pełny test dla zapisu i odczytu, a tu robimy tylko odczyt. No to lecimy na QNAPie. jeden gigabajt, pięć plików, pięć razy. Zobaczymy. Więc teraz widzicie, że on realnie osiąga te dwieście pięćdziesiąt megabajtów na sekundę, ale dla zapisu na serwer, więc on realnie wyciąga te okolice dwóch, dwóch i pół gigabit. Spoko opcja dla kogoś, kto naprawdę potrzebuje, nie wiem, jakiś prosty, tani switch na przykład na LAN party, że sobie tu na przykład wpinamy serwer, czyli na przykład internet, tu sobie wpinamy osiem komputerów, myślę, byłoby git. Dla pracy dwadzieścia cztery na siedem w domu nie miałbym przekonania, bo na pewno co bym zrobił, to ten zasilacz, bo on pewnie ze dwa złote kosztuje na Ali, bo to jest kompletny no-name, więc bym go zmienił. Dobra, o-, ogólnie minęło parę dni od poprzednich nagrywek i tak troszeczkę, wiecie, nie dało mi spokoju to, że te testy były takie po prostu krótkoterminowe. Już poza kamerą wziąłem i sobie podłączyłem ten switch właściwie między mój światłowód, który idzie do mnie do pokoju, a mój komputer. Dzięki temu jest wpięcie dziesięć giga bezpośrednio z mojego switcha, tego otu dziesięciogigabitowego, do mojego komputera, gdzie jest LAN dwa i pół giga. I zrobiłem sobie test długoterminowy, czy taki długodystansowy, e, na kopiowanie pliku o wadze około stu trzynastu do stu piętnastu gigabajtów. No i wiecie co? On działa. Fakt, że nie jest to test idealny, bo idealnie chciałbym, wiecie, wpiąć cztery komputery po dwa i pół giga, tak aby, wiecie, w pełni wysycić ten LAN, ten port dziesięciogigabitowy, aby faktycznie sprawdzić, czy to się nie sypie. No ale kurde, jeżeli przy teście stugigabajtowego pliku i się on nie wysypał, a jeszcze sobie, wiecie, tak z niego po prostu korzystałem przez parę dni, no kurde, działa.
I co tu więcej mówić? Nie jestem w stanie zagiąć tego Switcha. Dobra, dla kogo jest ten Switch?
A komu to potrzebne?
A komu to potrzebne?
A dlaczego?
Właśnie. Dlaczego?
Szczerze wam powiem, to jest dla osoby, która na pewno potrzebuje czegoś budżetowego, a nie chce kupować jakiegoś nie wiadomo jak bardzo zarządzalnego switcha, który by mógł wrzucić do swojej szafy rack, która jest w jego domu, po prostu do tak zwanego home labu. No to kurde, jeżeli ktoś ma na przykład dwa, trzy serwerki, takie małe, energooszczędne, czy na przykład takie te mini P C i tam bardzo często są już właśnie porty dwa i pół giga, no to naprawdę, to jest dla takiej osoby wręcz idealne, według mnie, bo raz, że sobie jest w stanie wpiąć wszystko po portach dwa i pół giga, czy oczywiście też i po jeden giga, na przykład komputery czy coś takiego, no to jeszcze jest sobie zrobić w stanie uplink na przykład do swojego, nie wiem, innego switcha, który ma wyżej. Według mnie on byłby zajebisty na przykład na tak zwane LAN party, czyli wpinacie sobie osiem komputerów, czy siedem i jeden uplink do na przykład sieci, która jest jakby na miejscu i kurde, macie dwa i pół giga między komputerami. Prawie każda lepsza płyta, czyli taka ze średniej półki, ma port dwa i pół gigabit. No tak chyba od pięciuset czy sześciuset złotych mniej więcej. No to już te porty dwa i pół gigabit LAN w tych płytach głównych są. Więc dlaczego by tego nie wykorzystywać? Szczerze, kupiłbym jeszcze raz, ale tą wersję dwu-, na dwa razy dziesięć giga i pięć portów dwa i pół giga. Po prostu. To byłby mój wybór, gdybym miał kupować jeszcze raz. No i na sam koniec filmu postanowiłem sobie fajną rzecz, która myślę chyba Was ucieszy. Jako że u mnie, wiecie, niedawno zrobiliśmy sobie upgrade sieci do dziesięć gigabit w mojej szafie, a nie mam potrzeby używania LANu dwa i pół giga w reszcie mojego domu, to postanowiłem, że rozdamy sobie ten switch na moim Discordzie. Linka oczywiście do Discorda macie w opisie, więc tam na kanale informacje wrzucę Wam post, co macie po prostu zrobić, aby móc wygrać ten switch.